Trójki i czwórki. A czwórkę razy i 5 czwartych. 81 i 4 i 5 51, czyli wynik jest 2 do potęgi 2 za nawiasem do potęgi 5 czwartych. W zbiorze o poziomie na zbiorze zadań matematyki dla trzeciej. Witam Państwa serdecznie. Podczas dzisiejszego spotkania poznamy pojęcie funkcji. Aby określić funkcję, trzeba mieć dwa zbiory niepuste. Nazwiemy te zbiory x duże i y duże. Funkcją określoną na zbiorze x o wartościach w zbiorze y nazywamy takie przyporządkowanie, które każdemu elementowi ze zbioru x przyporządkowuje dokładnie jeden element ze zbioru y. Jeszcze raz powtórzę, proszę Państwa o zapisanie w zeszytach definicji funkcji. Można napisać def, skrót, i piszemy funkcją określoną na zbiorze x o wartościach w zbiorze y nazywamy takie przyporządkowanie, które każdemu elementowi zbioru x przyporządkowuje dokładnie jeden element zbioru y. Teraz przedstawię przykład. Pod definicją zapiszmy przykład. Narysujemy dwa zbiory. Zbiór x i zbiór y. I w postaci takiego grafu przedstawimy pewne przyporządkowanie. W zbiorze x występują elementy x1, x2, x3, x4. W zbiorze y, y1, y2, y3, y4. I teraz strzałkami zaznaczę przyporządkowanie.
I zadam pytanie Państwu, czy ten graf przedstawia przyporządkowanie, które jest funkcją? Chwilka na zastanowienie. Gdybyśmy byli w klasie i zrobiłabym głosowanie, to pewnie zdania byłyby podzielone. Tak to bywa, że niektórzy myślą, że to przyporządkowanie nie jest funkcją, ale spójrzmy, czy tutaj działa definicja funkcji. Jeszcze raz powtórzę, każdemu elementowi zbioru x powinniśmy przyporządkować dokładnie jeden element ze zbioru y. Sprawdzamy. Elementowi x1 został przyporządkowany y1. Elementowi x2 został przyporządkowany y2. Elementowi x3 został przyporządkowany element y4. I elementowi x4 został przyporządkowany element y4. Czyli rzeczywiście każdemu elementowi ze zbioru x przyporządkowaliśmy dokładnie jeden element ze zbioru y. W związku z tym ten graf przedstawia przyporządkowanie, które jest funkcją. Funkcję nazywamy najczęściej literkami z tej części alfabetu F, G, H. Nazwiemy tę naszą funkcję literą F, F małe. I teraz omówimy tutaj dokładnie te zbiory i to przyporządkowanie. Po pierwsze mamy zbiór X, który posiada elementy. Wypiszemy je x1, x2, x3, x4. Ten pierwszy zbiór nazywamy dziedziną funkcji. Opiszemy dziedzina funkcji. Dziedzina funkcji. Matematycznie oznaczamy to taką literą, oj, przepraszam, literą D duże. Tak, to jest dziedzina funkcji. Teraz patrzymy na zbiór Y. Zbiór Y posiada elementy y1, y2, y3, y4 i to jest przeciwdziedzina. Przeciwdziedzina.
I tutaj ten symbol, takie D odwrócone, oznacza przeciwdziedzinę. Ale widzimy, że w tym zbiorze Y nie do wszystkich Y dochodzi strzałka, czyli to znaczy, że Y3, do którego żadna strzałka nie dochodzi, nie został przyporządkowany żadnemu x-owi. Zbiór tych y, do których dochodzi strzałka, czyli które zostały przyporządkowane pewnym x-om ze zbioru x, nazywamy zbiorem wartości funkcji. Nie ma na to oznaczenia jednoliterowego. Ja oznaczam w taki sposób, napiszę to powyżej. Zbiór wartości funkcji i wypiszemy jego elementy. To jest y1, y2 i y4. Opiszmy, to jest zbiór wartości funkcji. Możemy też zapisywać symbolicznie, jakiemu elementowi zbioru x odpowiada który element ze zbioru y, ale jeszcze co ważne, elementy dziedziny, czyli x w tym wypadku, nazywamy argumentami funkcji, natomiast y, czyli elementy zbioru wartości funkcji, nazywamy wartościami. Dobrze, no to teraz patrząc jeszcze na graf, możemy zapisać tak, że y1 to jest wartość funkcji f dla argumentu x1. Czytamy krótko, y1 równa się f od x1. To znaczy, że x-owi 1 przyporządkowano wartość y1. Dalej. Y2 to się równa f od x2. I może przeniosę się poniżej. Mamy małą tablicę, nie mogę jeszcze zmazać tego grafu. Tutaj napiszemy y4. Y4 to się równa f od x3, ale y4 to się równa również f od x4. Ogólnie zapiszemy, że y równa się f od x. Y równa się f od x. I jeszcze raz powtórzę, x, sam x, to jest argument Argument funkcji. Mówimy, że to jest zmienna niezależna, natomiast y to jest wartość funkcji i to jest zmienna zależna, bo zależy od x. Czyli to, co mamy najważniejszego zapamiętać, że x to są argumenty, natomiast y to są wartości. Teraz przedstawimy jeszcze kolejne przykłady i zastanowimy się, czy one przedstawiają przyporządkowanie, które jest funkcją, czy nie jest funkcją. Mażemy to i rysujemy kolejny graf. I znowu zbiory, czyli można zapisać przykład drugi. Takie przyporządkowanie. Pytanie, czy to przyporządkowanie jest funkcją? Pewnie każdy z Was ma swoją odpowiedź. Podsumowując, nie, to przyporządkowanie nie jest funkcją, ponieważ elementowi x4 ze zbioru x nie przyporządkowano żadnego elementu ze zbioru y. Zapiszcie pod tym grafem, to przyporządkowanie nie jest funkcją, ponieważ elementowi x4 ze zbioru x nie przyporządkowano żadnego elementu ze zbioru y. I jeszcze jeden graf.
Czy to przyporządkowanie jest funkcją? Również nie, ponieważ elementowi x1 ze zbioru x przyporządkowano dwa różne elementy ze zbioru y, a to jest sprzeczne z definicją funkcji. Jeszcze raz powtórzę, to przyporządkowanie nie jest funkcją, ponieważ elementowi x1 ze zbioru x przyporządkowano dwa różne elementy ze zbioru y. Proszę Państwa, abyście narysowali w zeszycie trzy różne grafy. Jeden prosiłabym, aby przedstawiał przyporządkowanie, które jest funkcją, i dwa, aby przedstawiały przyporządkowania, które nie są funkcjami. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam, do kolejnego spotkania.